Siemano Meksykano, tutaj z tej strony, tutaj Białystok strzela ostro, ostro i grubo. No, bez kitu. Chociaż się za szybko. O! 3 minuty za wcześnie. 3 minuty za wcześnie. Panowie i panie, ale dobra. Już trudno. Trudno. Mi tak kiepsko widać, no ale jak sobie tak strzelają, no to... No to ja szampana otworzę. Czekajcie, sekunda, sekunda, sekunda. Nie, no trochę kurde przesadzają. Ale widocznie jeden się odpalił, to i wszyscy się odpalili, słuchajcie. Nie, niezła faza, niezła faza, słuchajcie. Jak na wojnie. Słucham cały czas, słucham tylko. Nie, na bez kitu idę po szampana. Dobra, jestem. Jestem, słuchajcie. Szampanik otwieram. No, o, dopiero teraz to, tak, o, dopiero teraz to powinno być. Także głośno się zrobiło.
O, i to głośno się zrobiło. Zawsze z szampanem to zawsze jest problem. Dobra. Jest ciemno, kurde, nic nie widzę. Ludzie rozbrykali się. Nie no, muszę iść na światło. Słuchajcie. Dobra, wyłapałem to. Wasze zdrowie. Ja wiem, że i tak nic nie widać. Dobra. Jak to saper. Jak to saper. Wasze zdrowie, słuchajcie. Dobrze. Jest. Tylko dymek poleciał. Wasze zdrowie, słuchajcie. Wasze zdrowie. Przede wszystkim to jeszcze tak. Pozdrowię od razu Martunię. Pozdrowię ją serdecznie i zaraz łyka zrobię. Całkiem dobre to Dorato. No oczywiście Iwonę pozdrawiam również. Cholera jasna. I pozdrawiam wszystkich widzów. Sorry, że tak nie widać, nie? Przepraszam bardzo, ale tu jest dużo strzelania.
Nie wiem, nie widzicie, ręką nawet nie mogę wam pokazać. Ech, no. Rozwinął się Białystok. Pozdrawiam też i życzę wszystkiego najlepszego dla wszystkich widzów. Fakt piździ, kurwa, jak chuj. Dla wszystkich widzów, którzy są ze mną, bo tak jak zawsze powtarzam to samo, że jesteście wy ze mną, nie ja z wami, tylko wy ze mną. He, ktoś się odpalił, kurwa, chyba za późno. Naprawdę. Szkoda, że nie widzicie tego. <laughs> O, tak wam pokażę. Nie, to jest lepsze. To jest lepsze. Dziękuję jeszcze raz. Dziękuję jeszcze raz, bo i tak mnie nie widać teraz. Dziękuję jeszcze raz za to wszystko, że ze mną jesteście i w ogóle, nie? Będzie jazda, niezła. Ktoś tu się spóźnił już teraz. Jutro opowiem wam, <laughs> jak było z widzami, jak mi petarda w ręku wybuchła. <laughs> To było numer. Wszystkiego najlepszego nowego roku, kurde, wam życzę, bo mi na pewno bateria zaraz padnie. Zajebiście, jak na wojnie. Wasze zdrowie. Nie widać tego, kurczę. Odwrotnie musimy stanąć. Może będzie widać. Wasze zdrowie. Szampan. No, już się nastrzelali.
O. Nie, nie nastrzelali się jeszcze. Jeszcze nie. Jeszcze się nie nastrzelali. O kurwa, i u mnie jest. To jest niezłe. To jest niezłe, słuchajcie. Ale nie wiem, czy zdążę. Nie wiem, czy zdążę wam pokazać. Nie wiem, czy zdążę, ale staram się. Staram się. O chujeli? Powariowali chyba. Ale thanks, fajnie, fajnie wyglądało. Nie wiem, po co i na co, słuchajcie, już się teraz kombinuję, nie? Dobra, tam jeszcze jest, daleko, daleko, daleko. I to w mieście. No, tu, dobra. No już na spokojnie teraz, nie? Na spokojnie teraz, na spokojnie. Na spokojnie teraz. Wiem, że kurde kiepsko to widać. No ale niestety, no. Raz, że jest zimno. U nas jest minus 2, 3. No jeszcze strzelają, no kurczę, cholera jasna. Ale już to nieważne, no. Sylwester to jest jeden tylko w życiu. W życiu, <laughs> no kurwa, dupa. Dobra. Wasze zdrowie. Wypiję tego szampana, nie całego na pewno. O Boże. No słuchajcie, <laughs> powiem wam szczerze, że dzisiaj mi petarda wybuchła w ręku. Jednym. W jednym ręku. Już się kończy mi bateria. W jednym baterii... <laughs> Tfu, kurwa. W jednym ręku wybuchła...
W jednym ręku mi nie bateria, kurwa, tylko wybuchła mi ta. Fu, kurwa, jak ona się nazywa? Petarda. <laughs> No, także był niezły ubaw. To widzieli widzowie, co mogą potwierdzić, dla których składam też najlepsze życzenia, jakie mogły być. Bo nie no, kurwa, jak na wojnie. Ja tam się nie boję, kurwa, chuj tam koło kija mi to lata. Dosłownie. Nie, no nie, nie mogę. No. To jest najpiękniejsze, co może być. To jest najpiękniejsze, co może być. Autentycznie. Ja mówię wam, to, <laughs> wiecie, że ja jestem świrem, ześwirowany jestem, ale to jest dla mnie najpiękniejsze, co może być. Najpiękniejsze. Właśnie za to kocham Nowy Rok. Dokładnie. Ja byłem w wojsku i się tego nie boję. O, słuchajcie. Nie słyszycie tego. Ten przelot taki. No, ale no, czekajcie, jeszcze poczekamy, jeszcze poczekamy, bo wiem, że już moja kamera będzie tak. Ktoś tu się spóźnił. <laughs> Patrzcie. Meksykano jest tylko jeden, pamiętajcie. Aż nie patrzę do tyłu. Teraz patrzę do tyłu. I kiepsko. Co? Dobra, ale <laughs> zwijamy się stąd, bo po pierwsze to telefon mi zgaśnie. I to szybko, momentalnie zgaśnie mi telefon. Po drugie, Ten drugi to nie wiem, to trzeba muszę naładować, żeby zrobić dla was materiał. Nie, ale to jest nieźle, niezłe, niezłe. Niezłe. A, już kończą. Kończy się strzelanie. Albo się w połowie zaczyna. Nie, naprawdę, to już śmieszne się robi. Dobra, dobra, słuchajcie, uciekam, uciekam, naprawdę uciekam, uciekam jak najszybciej.